Dzień dobry Państwu, niemagister Zarzycki zza kamery. Ja za chwilkę wchodzę tutaj do wody z lodem i zaraz Państwu powiem, po co ja to wszystko robię. Już chyba tutaj słychać, że lód się kruszy. Już jestem jedną nogą, a w zasadzie już obiema nawet w wodzie z lodem. Nie wiem, czy Państwo będą mnie widzieli, ja tak przełożę kamerkę, żebym ja przynajmniej widział, czy mnie widać. O, chyba widać moją rękę i powiem Państwu, dlaczego ja to robię. Proszę Państwa, o tutaj niemagister Zarzycki już chyba jest widoczny. Tutaj kawały lodu Państwu pokażę. Zaraz się cały zanurzę, o. Proszę Państwa, część posłów zablokowała główną salę sejmową w parlamencie polskim, bo chce bronić demokracji. Natomiast druga część, ta rządowa, bo ta opozycyjna blokuje tą główną salę, a część rządowa posłów, proszę Państwa, broni demokracji na innej sali. I mówi, że tamci chcą obalić demokrację. No i proszę Państwa, ja nie wiedziałem, kto tutaj w tym wszystkim ma rację, a kto ściemnia. A ponieważ ściemnia się tutaj na Golejowie, to, proszę Państwa, postanowiłem wrócić pamięcią do historii i przypomniałem sobie, co o demokracji mówił Arystoteles, największy filozof w dziejach ludzkości. On mówił, że demokracja są to rządy hien nad osłami. No i proszę Państwa, i postanowiłem w takim razie, idąc za radą tego powiedzenia Arystotelesa, obalić demokrację, a przynajmniej założyć Komitet Obalenia Demokracji, którego będę prezesem, a jednocześnie pierwszym męczennikiem. No, miejmy nadzieję, że jedynym. I dlatego, proszę Państwa, ja z tej wody już tutaj nie będę wychodził. Ta woda zamarza coraz bardziej. Widzą Państwo, że ten lód tu jest jeszcze taki dosyć cienki, ale bo było rąbane to tutaj wczoraj, ale tam dalej już jest gruby lód, także za chwilkę tutaj zamarznę w tej wodzie z lodem. I proszę Państwa, będę takim eksponatem męczennika i prezesa w bloku lodowym. Prezesem Komitetu Obalenia Demokracji. Żeby tutaj w tej wodzie z lodem wytrzymać długo, to ja się będę rozgrzewał przypominaniem sobie różnych kretyństw, które opozycja robiła wtedy, kiedy ona była u żłoba, oraz kretyństw, które robi obecny rząd wtedy, kiedy jemu się udało do tego koryta dorwać. Te programy 500+, te mieszkania plus, te różne dokręcania śruby podatkowej. Proszę Państwa, to wszystko już było za komuny, za tej pierwszej komuny, tej po 1945 roku.
I ja to pamiętam dobrze, no może nie pamiętam 45 roku, bo taki stary jeszcze nie jestem, ale pamiętam czasy Gomułki troszkę, czasy Gierka, potem czasy Jaruzelskiego i wiem, że komunizm nigdy się nie udał. Więc te różne programy, że rząd buduje mieszkania, że rząd rozdaje pieniądze na dzieci, to wszystko zawsze kończy się kompletną plajtą i kompletnym upadkiem gospodarczym i upadkiem moralności też przy okazji, bo to ludzi demoralizuje tego typu rzeczy. Więc proszę Państwa, my tu gadu gadu, ja za chwilkę wyjdę na zewnątrz, włączę kamerkę, ale wchodzę z powrotem do wody. Ktoś z Państwa, kto znajdzie tą kamerę, niech ten filmik wrzuci do internetu i proszę Państwa, poprowadźcie dalej już tutaj w tym naszym nieszczęśliwym kraju, jak to mówi pan Michalkiewicz, poprowadźcie dalej ten komitet obalenia demokracji, no bo ja niestety będę mógł być już tylko takim zblokowanym w bloku lodu prezesem Komitetu Obalenia Demokracji. Niemagister Zarzycki żegna się z Państwem. Ja jeszcze może tylko tutaj jakąś taką małą rundeczkę zrobię. Pokażę Państwu, jak tutaj można ładnie kruszyć lód. O, i proszę Państwa, o, tak, tam dalej to już się, proszę Państwa, raczej nie da, ale no może jeszcze troszkę. No i proszę Państwa, osoba uczciwy znalazca tej kamery, niech wrzuci to wszystko do internetu i w ten sposób zostanie zainaugurowany Komitet Obalenia Demokracji. Nie wiem, czy było mnie widać. Myślę, że było mnie widać, bo niestety sam tu musiałem filmować. Sam teraz wychodzę, włączam kamerkę, ale niech mnie Państwo tutaj wierzą, że za chwilkę wchodzę do wody ponownie i tam już z niej nie wyjdę. Także żegnam się z Państwem już na zawsze.